Witajcie kochani, jesteśmy dziś w hotelu Hilton, otwieramy naszą polską złotą jesień. Ponad 200 uczestników, pełna sala, dziękujemy za zaufanie. 4 nowe technologie, które już pojawią się w portfolio BiNatural oraz dziś zaprezentujemy franczyzowy włoski projekt na polskim rynku beauty.
To ogromna frajda przede wszystkim patrzeć na to z boku, z jakim to się rozwija, jakie osiągają sukcesy. To niesamowite, jak z tego małego teamu ludzi dzisiaj tworzą tak piękne rzeczy, odkrywają jesienne trendy. Ja być może nie jestem ekspertem w dziedzinie beauty, kosmetologii, nigdy nie miałem przyjemności grać nawet lekarza, kosmetologa, aczkolwiek to ten rodzaj energii, który jest za moimi plecami, ten rodzaj profesjonalizmu, zaangażowania tych osób, a przede wszystkim zaufania, które zbudowali do siebie, to jest coś absolutnie unikatowego w biznesie i ja jestem z tych, którzy patrzą z boku, ale bardzo, bardzo mocno trzymają kciuki, bo zasługują na sukces.
Konferencja bardzo cudowna, szeroka w zakresie, duże spektrum działania było pokazane na nowoczesnych platformach technologicznych. Uwielbiamy firmę BiNatural za profesjonalne sprzęty, cudowne szkolenia i Milenkę, która jest fantastyczną osobą.